Przybądź Duchu Stworzycielu, dusz ludzkich nauczycielu, racz łaską swoją obdarzyć serca, któreś raczył stworzyć.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Nasze ogłoszenia parafialne. Dzisiaj Niedziela Radości, czwarta niedziela Wielkiego Postu, zawsze ma ten tytuł. I z tej okazji jest różowy kolor szat liturgicznych, to tradycja rzymska. Dziękujemy bardzo za liczny udział w modlitwie o pokój w ostatni piątek. Dziękujemy także za pomoc materialną dla Ukrainy. Nasza parafia w ramach akcji Paczka dla Ukrainy przekazała czterdzieści kartonów darów do Caritas. To budujące świadectwo wrażliwości i solidarności. Ofiary pieniężne na pomoc Ukrainie można składać do skarbonki. O, te skarbonki są oznaczone flagą Ukrainy. Witamy w naszej parafii księdza proboszcza Leszka Czarneckiego z Katowic Zawodzia, który głosi do nas nauki rekolekcyjne. W czasie rekolekcji od poniedziałku do środy są dodatkowe msze święte o godzinie dziesiątej. W środę na tą godzinę zapraszamy chorych. Na tej mszy świętej będzie sakrament namaszczenia chorych. Są tu miejsca siedzące, można sobie usiąść, zapraszam tu z przodu, z boku, także kazanie może być długie, bo to rekolekcje. W środę najbliższą z powodu rekolekcji nie ma śniadania dla chorych. Jak w ostatnich latach nauka poranna będzie między mszami, czyli o godzinie siódmej trzydzieści, a wieczorna po mszy świętej wieczornej. Wtedy też będzie potem okazja do spowiedzi. Dzisiaj jeszcze o siedemnastej jest nauka dla mężczyzn. W ostatni dzień kolekta będzie przeznaczona na cele księdza rekolekcjonisty. Dzisiaj także od godziny dwudziestej jest okazja do spowiedzi. Kolekta dzisiejsza jest przeznaczona na cele parafialne. W tym tygodniu w czwartek o dziewiętnastej jest spotkanie odpowiedzialnych za przygotowanie Wielkiego Tygodnia. W pierwszy piątek miesiąca o ósmej trzydzieści jest nabożeństwo do Serca Pana Jezusa, o siedemnastej Droga Krzyżowa z modlitwą za zmarłych, o osiemnastej msza święta w intencji dzieci po wczesnej Komunii Świętej, o dziewiętnastej msza dla młodzieży, od potem rozpoczyna się całonocna adoracja Najświętszego Sakramentu w kaplicy adoracji. W pierwszą sobotę miesiąca o ósmej trzydzieści modlimy się do Niepokalanego Serca Najświętszej Maryi Panny, o dziesiątej Droga Krzyżowa dla dzieci.
Wieczorna msza święta w sobotę jest w intencji wszystkich rodzin i małżonków, także tych starających się o potomstwo oraz rodziców, którzy oczekują narodzin dziecka. Jeżeli ktoś chce indywidualnie otrzymać błogosławieństwo na koniec mszy świętej, prosimy, żeby to zgłosić przed mszą w zakrystii. Za tydzień w niedzielę homilię będzie głosił wikariusz z bazyliki i poprosi nas o wsparcie dla remontu Kalwarii Piekarskiej. Myślę, że widzimy, że tam się dzieją różne fajne rzeczy, zmiany i chcemy to jako dekanat wspierać. Za tydzień będzie także możliwość oddania krwi od dziewiątej do trzynastej. O dwudziestej będzie medytacja karmelitańska i okazja do spowiedzi. Za dwa tygodnie, w sobotę przed Niedzielą Palmową o dziewiętnastej zapraszamy na koncert ewangelizacyjny pod tytułem Szukając Oblicza w wykonaniu zespołu Hert. Jest to opowieść o chuście z Manopello, relikwii ukazującej twarz zmartwychwstałego Chrystusa. Opisana dźwiękiem i obrazem historia jej powstania od skazania Jezusa przez jego mękę, spotkanie z Matką i Weroniką aż do momentu zmartwychwstania. Koncert porusza też temat poszukiwania Boga w dzisiejszej rzeczywistości i odkrywania Chrystusa w twarzy drugiego człowieka. Myślę, że ten koncert dobrze się wpisuje też w rozpoczynający się czas Wielkiego Tygodnia i Męki Pańskiej. Jeszcze można kupić w zakrystii paschaliki wielkanocnego dzieła Caritas. Dla tych, którzy lubią i mogą dużo chodzić, ekstremalna droga krzyżowa. Ta propozycja jest pierwszego kwietnia o dwudziestej pierwszej. Rozpocznie się mszą świętą na Kalwarii. Od jutra jest zniesiony obowiązek noszenia maseczek. Zalecamy, by osoby, które są przeziębione, w ramach miłości bliźniego nosiły maseczki. Budujemy chór na liturgię Wielkiego Piątku. To spotkało się z zainteresowaniem, bo już pierwsza próba tego chóru była, ale jeszcze można się dołączyć. Zapraszamy mężczyzn, kobiety. Zespół jest wielopokoleniowy, nawet jest tam jedno dziecko. Próba odbywa się co środę trzydziestego marca w domu parafialnym, bezpośrednio po nauce rekolekcyjnej o godzinie dziewiętnastej. Tak będzie w tym tygodniu. Dziękujemy paniom i panom za sprzątanie kościoła na dzisiejszą niedzielę. Bóg zapłać za to włączanie się w troskę o Kościół.